Skóra bez tajemnic. W Instytucie dr Stawowska dokonujemy komputerowej analizy skóry. Dzisiaj jest z nami Ula. Spójrz, tutaj jest zdjęcie Twojej skóry w 3D. Zacznijmy od zmian naczyniowych, które są niewidoczne gołym okiem na Twojej skórze. Na zdjęciu widzimy czerwone plamy, miejsca o wzmożonym, intensywnym zaczerwienieniu, co świadczy o obecności teleangiektazji i plam rumieniowych. Na pewno, aby je skorygować, trzeba byłoby pomyśleć o terapiach laserowych. Przejdziemy teraz do problemu przebarwień na Twojej skórze. Jak widać na zdjęciu, te wszystkie ciemne brązowe plamy świadczą o przebarwieniach, co może wskazywać na ekspozycję na słońce. Żeby pozbyć się tego problemu, trzeba byłoby zastosować terapie laserowe oraz zabiegi, które będą redukowały obecność przebarwień. Bardzo ważna jest również ochrona przeciwsłoneczna. W tej chwili musimy ustalić dokładny plan zabiegowy i jego priorytety. Jako dermatolog, Ulu, proponowałabym Ci się skupić na problemach naczyniowych. Zaproponowałabym Ci terapie laserowe, dzięki którym będziemy mogli zmniejszyć rumień i usunąć teleangiektazję, ponieważ mogą być one punktem wyjścia dla schorzenia, które nazywa się trądzik różowaty. Efekty pozabiegowe będziemy mogli monitorować w naszym systemie komputerowym i dokonywać kolejnej analizy skóry.